Dzień dobry moi drodzy, ja jestem TeRniZ i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj kontynuujemy sobie sprawę, o której mówiliśmy wczoraj w poprzednim odcinku. Także moi drodzy, jeśli nie wiecie, no to zajrzyjcie na poprzedni odcinek, ponieważ tam są również dodatkowe ciekawe informacje. Między innymi chodzi tutaj o to, że Kruszwil został oskarżony o pobicie starszego mężczyzny, który po pięciu miesiącach od tamtego zdarzenia zmarł. I właśnie dzisiaj tą sprawę kontynuujemy, także na samym początku chciałbym was poprosić o subskrypcję na moim kanale, ponieważ wbijamy już sto tysięcy i mam nadzieję, że do końca wakacji damy radę, oraz o łapkę w górę, aby ten materiał mógł się wyżej pozycjonować, oraz oczywiście komentarz. Także moi drodzy, co? Teraz zapraszam do oglądania. W tym filmie nie będę mówił jakoś dużo, bardziej się dzisiaj skupimy na shotach, które wam właśnie pokażę, ponieważ będą to shoty z wczorajszego live'a oraz z live'a sprzed dwóch dni. I właśnie na tych dwóch live'ach Marek analizował te wszystkie rzeczy oraz opowiadał o nich. Także moi drodzy, pierwszy shot, który jest ze wczoraj i Marek tam tłumaczy, że wtedy, kiedy wydarzyła, wydarzyła się ta akcja, to wtedy właśnie Marka nie było kompletnie w tamtym miejscu i pokazywał lokalizację swojego telefonu, w jakich miejscach przebywał o danej porze. Także moi drodzy, sobie zobaczcie tego shota.
Ej, coś mi się zaczęło wyświetlać na lokalizację. O, chyba będę miał.
Trzy.
dwa tysiące dwudziesty styczeń, dzień drugi.
O ja.
Ej, to jest dobre.
Kurde, odkryłeś Amerykę. O ja. Zobacz, do piętnastej byliśmy w domu, nagrywaliśmy film. Później pojechałeś na Gocławską. Nie wróć.
Ta.
To twój tata chyba jechał, wiesz? Albo to coś kupił do filmu.
Nie, no to m-, z mojego telefonu jest historia.
A, no to nie. Pamiętam. Do Galaxy pamiętam kamerę kupowaliśmy. Aparat cyfrowy z funkcją nagrywania.
No to mamy lokalizację, słuchajcie. Tylko czy nie pokażę żadnych danych im tutaj.
Galaxy. To był przecież wynajmowany.
Mamy, słuchajcie, historię lokalizacji. Do piętnastej godziny byłem w domu.
A tam w ogóle w pierwszym artykule, nie wiem czy to jeszcze jest, było, że to było w południe to zdarzenie. To jest też istotne moim zdaniem, bo tam było napisane, pamiętam w południe, że to było południe. I to też jest istotne. A w południe...
Dziękuję bardzo osobie, która to mi wysłała.
Wow.
Czy miałem wtedy Samsunga jakiegoś?
Takiemu.
Bo to z mapy Google na Android.
Nie.
Chociaż...
Czekaj.
A nie wiem, dobra, nieważne, w dupie to mam.
Nie.
Ważne, że działa. No tak.
Miałeś Honora wtedy. Tego takiego granatowego.
Patrzcie. drugiego stycznia robiłem zdjęcie sobie na Instagrama.
A...
O której godzinie...
No.
Jak sprawdzić, o której godzinie dokładnie to zdjęcie zostało opublikowane? Pewno po godzinie piętnastej. Po piętnastej sobie pojechałem zrobić zdjęcie tutaj, na tym rondzie.
To tu na tej Gocławskiej je zrobiłem.
Tutaj, tak?
Tak.
Później czterdzieści trzy minuty zajął mi dojazd do domu.
pięć złotych.
No, także tutaj sobie wróciłem do domu.
Do pięć do zapisu.
Poszedłem sobie kupić aparat.
A nawet jest pokazane za drzwi.
Ten aparat kupowałem do godziny dwudziestej pierwszej.
Tak, tutaj długo pamiętam siedzieliśmy.
A później nagrywałem film, e, z włamania się do pizzerii.
Do... Czy zaczynaliśmy, że niby będziemy y, mieszkać w samochodzie?
I tego dnia cały czas jeździłem.
Ten film nie został wydany. A piątką. I na to są story, bo Marek nagrywał wtedy story. I tam jest story nagrane jak...
No, także kwestia tego, Czy to było przed godziną piętnastą, czy po godzinie piętnastej?
Jeżeli tego nie zrobię, będę mieć problemy. Stwierdzili, że tak będzie na reklamie sytuacja. A teraz ten format, a teraz ten format czuję się spełniony.
To jest Jaguar. I ten samochód nie należał do... E, później tutaj jechaliśmy na koncerty takim wynajętym busem.
Tutaj był koncert i bus miałeś.
Coś to ja mam story, jak drugiego stycznia byliśmy razem i robiłem ci zdjęcie na Audi. O, to już wiemy nawet, kto mi robił zdjęcie.
O, mówiłam ci, ja ci mówiłam, żebyś się ich zapiął. I olejnika, bo olejnik też może mieć story jakieś.
Spokojnie, ja sobie sam dojdę do wszystkiego.
Ja nie mam z tamtego dnia, mam tylko udostępnienie filmu olejnika.
Będę gotowy na wszystko, bo zamiast być ocenianym przez sąd, jestem oceniany przez ludzi z Facebooka i Pudelka.
Zastanawiacie się również, jak Marek się po tej sprawie czuje. Moi drodzy, oczywiście, że na pewno jest mu przykro, ponieważ są to naprawdę bardzo poważne oskarżenia i jeśli faktycznie ta osoba tego nie zrobiła, a bardzo duża część internetu na niego najeżdża, wyzywa go, grozi nawet, no to moi drodzy, na pewno może nie jednemu człowiekowi psycha siąść. Ale zobaczcie, co na ten temat ma do powiedzenia właśnie Marek.
E, mnie, a czemu go walnąłeś? Ale powiedz, czy ty go pobiłeś? Czemu pobiłeś staruszka? Także, drodzy państwo, mnie tego dnia, ani miesiąc przed tym dniem, ani miesiąc po tym dniu, pewnie. Nie no, nie, nie, nie bądźmy, nie idźmy aż tak daleko, bo, bo nie będę dokładnie kojarzył, ale tego dnia w tym sklepie mnie po prostu nie było. Nie było mnie również przed tym sklepem. Nie byłem w posiadaniu samochodu marki Jaguar. Ej, gdzie właśnie to zniknęło?
No to było w pierwszym zapisie, a on później poprawił i wyrzucił tego Jaguara, bo ty go ochrzaniłeś za to.
Uuu. Ho, ho, ho.
Przecież jak dzwoniłeś do niego, to mu powiedziałeś, że sobie tego nie życzysz.
Ale paruwa. Znaczy, przepraszam, nie powinienem tak mówić na ludzi.
Ale ty gdzieś masz zapisaną tą stronę.
Oraz shot z live'a sprzed dwóch dni. Tutaj wam wytnę jakieś najciekawsze momenty, także moi drodzy, zobaczcie.
Ja pierdzielę, ile ja tych artykułów jeszcze odkryję? Ej, naprawdę, jest mi kurczę z...
Masakra.
bardzo przykro po prostu z tego powodu. Jest mi bardzo przykro z tego powodu. Bo to są moje kolejne problemy. I ostatnio jestem naprawdę mieszany z różnymi naprawdę aferami. Tutaj przy aresztowaniu kamerzysty też byłem wielokrotnie wspominany, mimo że nie mam z tym żadnego e, związku. No i po prostu od półtorej roku, czy od zakończenia współpracy z kamerzystą, nie mogę się, się pozbyć tego syfu, który się za mną ciągnie, mimo że, yy, że u mnie content i tak dalej się drastycznie zmienił. Nie wiem, albo naprawdę jestem takim złym człowiekiem, Być może tak jest, skoro wszyscy tak mówią. Naprawdę przykro się, przykro się e, to czyta i patrzy, jak wszystkie moje plany e, na, związane z YouTube'em tak naprawdę za niedługo legną w gruzach, bo to się dalej będzie rozpowszechniało i no za niedługo mogę spodziewać się jakiejś e, blokady od YouTube'a, chociażby mojego nowego kanału, usunięcia wszystkich kanałów, tak jak to miało miejsce w sytuacji z kamerzystą, i najprawdopodobniej skończy się to banem na YouTubie, bo wiecie, pojawiły się artykuły o kamerzyście, yy, informacja o tym, że został aresztowany, że, yy, że zostało, że sprawa została skierowana do so- sądu i wszystko padło, wszystko dupło. I tak zauważyłem akurat po tym, jak pierwszy artykuł wypłynął, no znaczny, zna- znaczący spadek tutaj yy, aktywności wszędzie. Nie wiem, czy to jest jakiś YouTube'owy shadowban, czy coś w tym stylu, ale a takie bardzo drastyczne spadki zauważyłem. Artykuł to artykuł, nie jest żadnym dowodem. No, miło mi bardzo, chociaż że, że niektóre osoby też yy, zapoznały się z moją wersją yy, i tutaj jakoś to próbują yy, sprostować.
No pudelku też jesteś.
No i też yy, sama ta sytuacja, nawet jeśli ja byłbym tutaj winny yy, temu wszystkiemu, no jest taka mocno naciągana. Co prawda już kiedyś yy, rozmawialiśmy, kto mógłby być rzeczywistym sprawcą, ale w dniu dzisiejszym już nie będziemy się nad tym rozwodzić. To już wyjaśniłem yy, kiedyś, kiedyś. Jakby ktoś był zainteresowany, to wystarczy sobie wpisać w YouTube'a e, kruszwil, pobicie czy coś w tym stylu i od razu wam się wyświetli jakiś tam shot na pewno. Marek Kruszwil, chcą wyłożyć odszkodowanie? Z tego co mi wiadomo nie, chcą mnie wsadzić do więzienia na dwa i pół roku.
Masakra.
Ale powiem tak, to jest dobry patent na wykończenie jakiejś osoby publicznej. Po prostu zakładacie mu sprawę i tyle. I media to opisują i jest elegancko. Nie wiem, co ja w tej sytuacji mogę zrobić w sumie. Znaczy wiem w sumie, co mogę zrobić i, i to zrobię. Będę tam, e, kontaktowałem się już z adwokatem w tej sprawie. Po pierwsze, e, żeby mnie bronił w, w tym postępowaniu, e, a po drugie, no oczekiwałbym tutaj e, jakiegokolwiek zrekompensowania mi poniesionych, poniesionych przeze mnie strat, bo sytuacja jest napięta.
Kołaja, pozdrawiamy.
Nie będę wam zdradzał tutaj już szczegółów, co się dzieje w związku z tą sprawą, ale możecie sami się domyślić, co się dzieje z Z ludźmi, którzy na swoim koncie, na przykład kamerzysta, mają jakieś y, takie zbrodnie. No i to jest dla mnie gigantyczny problem. Groźby, wyzwiska, to jest już dla mnie coś yy, ostatnimi czasy na porządku dziennym. dziennym. Przeprosiny się należą ostre. No to na pewno, tylko yy, trzeba przede wszystkim poczekać yy, na wyrok sądu.
A więc to tyle z tego filmu, ja wam dziękuję za oglądanie, strzelcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze oraz piszcie różne informacje na mojego Instagrama, e, wiadomości prywatnej, ponieważ właśnie stamtąd biorę dużą część informacji do filmów, także wszystko co wiecie możecie pisać. No i co? Ja wam życzę miłego dnia, do następnego filmu, siemka.